Zresztą to, że jesteś yellow, to wszyscy też chyba widzą, nie?
No, wiesz, staram się, żeby to, że to jest mój kolor filmowy, żeby on się gdzieś przejawiał też w takim e, życiu codziennym. Czyli bardzo...
Czyli nie chcesz się trochę odciąć od buźki.
Nie, absolutnie, ale ja nie powiedziałem nigdy, że ja się chcę odciąć. E, Buźka jest moim alter ego, moim awatarem i rozgraniczam to od życia prywatnego, ale jednak jeżeli występuję w jakiś, nawet na podcaście, gdzie nie jestem panem Buźką, ale jednak występuję publicznie, tak, no to staram się, żeby gdzieś może jakiś akcent, czasami to są skarpetki, czasami to jest t-shirt, czasami też czapka, czasami też szalik, gdzieś tam te akcenty żółte przejawiają się w takim codziennym życiu.
Możesz zareklamować. A do żółtego podobno lecą komary.
Nie tylko komary, wszystkie insekty, jakie tylko sobie wymyślisz. Tak, tak jest.
I masz tak, że na przykład na stroju...
Bardzo często.
Tak?
Zwłaszcza jak robimy jakieś plenery w te wakacyjne miesiące, lipiec, sierpień, czy nawet czerwiec, no to tak, to te, te muszki takie małe bardzo często siadają na mnie.
A zdarzyło się ym, tobie takie zlecenie, że ktoś zadzwonił, nie chcemy, żeby pan przyjeżdżał robić pokaz, tylko chcemy, żeby pan przyjechał w formie <laughs> takiego brosa, bo mamy dużo komarów, pan tylko postoi.
Tak, tak, zdarzyło się i, i to były właśnie te firmy, które robią te rajdy na komary i tak dalej. Nie, nie zdarzyło się. <laughs>